Cześć, witam Was, Grzegorz Idzikowski. Jestem na terenie mojej byłej szkoły, do której w swoich latach szkolnych uczęszczałem. Dzisiaj byliśmy tutaj na ślubowaniu mojej córki, ślubowaniu pierwszoklasistów. No i to był taki czas, można powiedzieć, refleksji, bo dopiero niedawno się urodziła, a praktycznie już w tej chwili chodzi do pierwszej klasy. I no, zdałem sobie z tego sprawę też, jak szybko ucieka nasz czas. A to jest, wielu ludzi tego nie docenia, ale to jest no, taka najwartościowsza rzecz w naszym życiu, bo jak mówię, czasu nigdy nie można cofnąć. Czas zawsze upłynie i najważniejsze jest to, żebyśmy potrafili go jak najlepiej, jak najefektywniej wykorzystać. I do tego Was bardzo namawiam, żeby wykorzystywać czas maksymalnie, bo tak jak powiedziałem, no, on ucieka nieubłaganie i szkoda każdej straconej chwili, każdej minuty, bo prawda jest taka, że życie jest piękne i dlatego tych utraconych chwil, niewykorzystanych chwil, no człowiek później żałuje. Dlatego namawiam Was do tego, żebyście wykorzystywali maksymalnie swój czas i przede wszystkim cenili go, bo to jest też ważne. Pozdrawiam Was serdecznie, skomentujcie na dole, co o tym sądzicie, jak Wy do tego podchodzicie i do zobaczenia jutro. A teraz przez chwilę pokażę Wam, jak wygląda moja była szkoła, do której wracam tutaj z wielkim sentymentem. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć.